Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie jako dyrektor Instytutu Dziedzictwa Myśli Narodowej. Przede wszystkim bardzo serdecznie witam wszystkich tych z Państwa, którzy zgodzili się wziąć aktywny udział w naszej konferencji naukowej. Ma ona oczywiście charakter przede wszystkim naukowy, co jak zawsze powoduje, że z jednej strony mówimy o tematyce zamkniętej, specjalistycznej, w dużej mierze dającej nam, uczestnikom czynnym tejże konferencji, powody do radości i takiego naukowego poszerzania wiedzy, ale z drugiej strony bardzo serdecznie witam oczywiście tych wszystkich, którzy stają się beneficjentami tejże konferencji i zechcieli przyjść, żeby z nami być i dowiedzieć się czegoś więcej o znaczącym temacie historycznym, który będzie ukryty, ale i otwierany z referatu na referat, ukryty pod hasłem tytułowym Nacjonalizm wobec literatury, literatura wobec nacjonalizmu. Jak łatwo się domyślać, za tym tytułem przede wszystkim kryje się dorobek intelektualny tych artystów, tych literatów, tych wszystkich także osób pióra mających coś do powiedzenia w przeszłości na temat idei nacjonalizmu, idei, która łączyła kolejne pokolenia bądź członków obozu narodowego, bądź też tych, którzy odczuwali pewną jedność intelektualną z ludźmi firmującym, firmującymi tenże obóz narodowy. Trzeba bowiem wiedzieć, że obóz narodowy, jak Państwo tu doskonale na pewno wiedzą, w swojej własnej tradycji, szczególnie te pokolenia Romana Dmowskiego, ale potem także następne, on nigdy nie uważał siebie za synonim partii politycznej. Obóz narodowy uważał siebie przede wszystkim za zorganizowaną formę życia całego narodu. I nie było to zawłaszczanie, tylko była to konsekwencja uznawania, że wspólnota narodowa jest tym zjawiskiem, które wymaga troski i wsparcia z bardzo różnych stron. Jedna z tych stron to jest oczywiście talenta ludzi, którzy mają e, sposobność wykazywać sens swojego życia na niwie literatury na przykład, na niwie rzeźby, malarstwa, no bardzo wielu e, tych wszystkich zjawisk kulturalnych, które są częścią potem dorobku narodu. Skąd nam się to wzięło, Polakom, taka umiejętność rozumienia myśli narodowej jako nie tożsamej z jakąś ideologią, czy też z jakimś jednym wymiarem partyjnym? Bo to jest pewien, pewna niezwykłość naszego dorobku narodowego. Otóż wydaje się, że tym punktem odniesienia dla tych wszystkich pokoleń następnych no byli romantycy. To znaczy to pokolenie nacjonalizmu romantycznego, jak to w literaturze, w historii literatury jest opisywane. Nacjonalizm romantyczny jako zjawisko pierwszej połowy dziewiętnastego wieku, które ogarnia oczywiście nie tylko elity narodu polskiego, to jest zjawisko szersze, paneuropejskie, może także jeszcze szersze, ale nacjonalizm romantyczny jako pewnego rodzaju olbrzymia próba zdefiniowania e, wspólnoty w kodzie kulturowym dojrzewającym. Ten kod kulturowy będzie w związku z tym ponad wszelkie inne kody, nawet tak oczywiste jak etniczny, jak rasowy, ale ba, nawet językowy. Filozofia Hene-Wrońskiego jest pisana w języku francuskim, a przecież jest on częścią naszego dorobku kulturowego właśnie też tej epoki. Więc mamy do czynienia z pewnym fenomenem kształtowania się nacjonalizmu jako intelektualnej drogi narodu polskiego do samoodkrywania się. I wtedy oczywiście jednym z najpoważniejszych problemów, także dla tych twórców z pokolenia na pokolenie funkcjonujących, było pytanie i musiało być pytanie, czy to znaczy, że odrębność, że ta wspólnota narodowa polska jest czymś inkluzywnym, które zamyka się na widzenie rzeczywistości zewnętrznej. No i proszę Państwa, ruch narodowy polski, ci, którzy są dla nas najgłębiej związani intelektualnie z tym dorobkiem polskiego ruchu narodowego, w zdecydowanej większości mówili nie, my nie jesteśmy zamykający się na świat. My jesteśmy przecież w szerszych strukturach. Profesor Feliks Koneczny będzie mówił o cywilizacji. Tak będzie próbował definiować ten szerszy kontekst i będzie odnosił nas, Polaków, do cywilizacji łacińskiej. A cywilizacja łacińska to przecież cały dorobek wielki, w którego my jest, się wkomponowywujemy i jesteśmy beneficjentami tego dorobku.
A więc opowieść nacjonalizm wobec literatury i literatura wobec nacjonalizmu to jest w gruncie rzeczy, jak mi się wydaje, opowieść o tym, jak ta ważna część polskiej kultury i ci ludzie, którzy się polską kulturą zajmowali w tej sferze literackiej, bo takie mieli talenta, próbowali nas z jednej strony opisać, a z drugiej strony, broń Boże, nie wykluczać nas z szerszych rodzin narodów. I to jest drugi fenomen właśnie tego, co chcemy nazywać nacjonalizmem polskim, czy niektórzy, jak wiadomo, definiują to jako nacjonalizm chrześcijański. Dlatego on jest chrześcijański. Coś, co wydaje się być zaprzeczeniem wewnętrznym. Jak nacjonalizm kojarzony z jakimś egoizmem może być nazwany powszechnością, uniwersalizmem, bo chrześcijaństwo jest uniwersalne. A tu się okazuje, że właśnie tak to w przypadku polskich e, intelektualistów odwołujących się do ducha e, narodowego, tak to właśnie wyglądało. Też jest pytanie drugie bardzo ważne, w jakiej mierze tacy twórcy jak Karol Hubert Rostworowski, przykładowo, z jednej strony, mówiąc brutalnie, funkcjonariusz partii, to znaczy obozu Wielkiej Polski, zajmujący konkretne stanowiska w tejże, jest tak uwikłany, że traci suwerenność talent, nad swoim talentem już nie panuje, bo nad nim panuje lojalność wobec obozu Wielkiej Polski. Prawda? I, no i warto sobie te pytania zadawać oczywiście. My znamy odpowiedź. Oczywiście Karol Hubert Rostworowski jest jak najbardziej <clears throat> twórcą suwerennym i dla niego zupełnie inne są moralne granice non possumus niż to, czy on jest lojalny, czy nie do bytu tymczasowego, jakim jest obóz Wielkiej Polski. To jest też bardzo ważny czynnik, w którym żyjemy jako dzisiejsze pokolenia badające tamtą przeszłość. No i mamy też możliwość od razu takiego skonfrontowania tego, o czym mówię, z realnością tej sali, bo mogą Państwo także w przerwach zobaczyć, jak to pokolenie sztuki i narodu, czyli wybitnych młodych twórców, którzy działali w warunkach wyjątkowo ekstremalnych i ginęli podczas drugiej wojny światowej, przenieśli na swoje barki w gruncie rzeczy To samo pytanie, które stawali, stawiali romantycy pierwszej połowy dziewiętnastego wieku. Oni są kontynuatorami myśli romantycznej polskiej, dlatego że oni dostrzegli, że druga wojna światowa to jest tak samo jak ten czas, który dostrzegł Adam Mickiewicz. To jest taki moment, znak czasu, że naród polski nie będzie taki już sam z doświadczenia drugiej wojny światowej. Ludobójstwo, te wszystkie przekraczania dotychczasowych standardów moralnych przez okupantów powoduje, że naród polski musi się przygotować mentalnie do tego, kim będzie po. Oni już nie będą wiedzieli. Większość z nich zginie w czasie drugiej wojny światowej, ale pozostawiają nam to pytanie jak najbardziej aktualne do dzisiaj. To jest ta ciągłość, która jest widoczna między pokoleniem romantyków i tym pokoleniem bardzo młodych twórców czasów drugiej wojny światowej, którzy znaleźli się znowu w kontekście konkretnego środowiska politycznego, Konfederacji Narodu. Ale przecież jak ich się czyta, to nie jest to środowisko, które widzi siebie jako przede wszystkim lojalne wobec jakiejś grupy politycznej w podziemiu. Oni są lojalni wobec narodu, wobec wspólnoty. I to jest właśnie ta kwintesencja tego, co nazywam sensem polskiego nacjonalizmu, tego, co jest rzeczywiście niezwykłym naszym polskim dorobkiem. No i w związku z tym oczywiście bardzo się cieszę, że ta konferencja się rozpoczyna i przede wszystkim bardzo dziękuję Michałowi Gniadkowi Zielińskiemu, że tak jak zawsze w jego przypadku bardzo pięknie przygotowuje i od strony organizacyjnej nasze wydarzenia, eventy, ale także, co tu ukrywać, także od strony intelektualnej. To znaczy on sam jako młody historyk niewątpliwie jest człowiekiem obdarzonym wybitnymi talentami. Jemu tego nie wypada mówić. Mam nadzieję, że nigdy nie będzie niewolnikiem pychy. Natomiast mnie wypada to powiedzieć. Jest to niewątpliwie bardzo nie tylko dobry pracownik Instytutu Dziedzictwa Myśli Narodowego, ale wspaniały naukowiec i w tak młodym wieku olbrzymi erudyta, co powoduje, że bez żadnej wątpliwości takie tematy właśnie jak ten, niełatwe, nacjonalizm a literatura, literatura a nacjonalizm w polskim dorobku zostały powierzone właśnie jemu i wiem, że pozycja książkowa, która będzie następstwem naszego dwudniowego spotkania, Na pewno będzie też wpisująca się w taki powszechny polski dorobek historiograficzny, bo wybitni znawcy tematu będą rozmawiali na naprawdę wymagający intensywności intelektualnej temat. Także dziękuję Ci, Michale, bardzo serdecznie. No i uważam konferencję za otwartą. Zapraszam znowu Michała do podjęcia tematu.